Doradztwo intymne.
Tu Gandalf. Jak zwykle witam was i niezwłocznie przystępuję do lektury listów. Oto, co pisze do mnie nieznajoma z Radoma.
Drogi Gandalfie, szukam rady i pociechy, bo mój chłopiec piłkę kopie. Wczoraj bramki strzelił dwie. Co robić?
Hmm. Najlepiej to wyjść i napotkać gdzieś z rana osiołeczka, tarpana, albo z ukochanym wychylić się z okiem na starówkę, gdzie radość i spokój, i nie zawracać mi głowy chłopcami kopiącymi brutalnie piłkę. Co innego serso albo berek kucany. No, ale dość o tym. Mam tu drugi, jakże ciekawie zapowiadający się list.
Kochany Gandalfie, od razu na wstępie informuję cię, że najbardziej to lubię tańczyć. Kiedy nakładam rajtuzy i obcisłą bluzeczkę, coś jakby prąd elektryczny przechodzi moje ciało. Niestety dziewczęta wolą mężczyzn w niezgrabnych marynarkach, a mężczyźni wolą dziewczęta. Jak mam w tej sytuacji tańczyć? Twój zdziwiony Robert.
Drogi Robercie, ja też kiedyś byłem zdziwiony. Chodziłem po ulicach w rajtuzach i dziwiłem się uśmiechom złych ludzi. Ale potem spotkałem pewnego mądrego pana, który pokazał mi, jak trzeba tańczyć. Chętnie ci tę wiedzę przekażę. Przyjedź tylko jak najprędzej i przywieź parę zmian bielizny, bo się strasznie szybko niszczy w tańcu. Pozdrawiam i kończę czym prędzej, bo mamy dzisiaj zawody i muszę pościelić w sali gimnastycznej. Twój Gandalf.